Kazimierz Radosław Elehard von Kelles-Krauz, jeden z najwybitniejszych umysłów swoich czasów, socjolog, socjalista, krytyk literacki, teoretyk kultury, działacz niepodległościowy, intelektualny partner Józefa Piłsudskiego, Ludwika Krzywickiego, Stanisława Brzozowskiego czy Bolesława Limanowskiego. Dziś trochę zapomniany, w cieniu innych wielkich, którzy byli luminarzami wolnej Polski. Choć sam Kazimierz Kelles-Krauz niepodległości nie doczekał, żył tylko 33 lata, jednakże to jego pokolenie wywalczyło wolność, a on sam, jako moralny i naukowy autorytet, niewątpliwie miał znaczący wkład w to, co stało się 11 listopada 1918 roku.
Kazimierz Kelles-Krauz, socjolog, publicysta i pedagog, jest patronem jednej z ulic w Radomiu. Pamięć o nim jest wzmacniana przez rodzinę Kelles-Krauzów, która zapisała się bardzo chlubnie w historię Radomia i Polski. Ojciec Kazimierza, Michał Kelles-Krauz, baron, brał udział w powstaniu styczniowym, a Maria Kelles-Krauz, żona Stanisława, brata Kazimierza, była przewodniczącą Rady Miasta Radomia w latach 20. XX wieku.
Wszystko zaczęło się w gubernialnym Radomiu, dokąd arystokratyczna rodzina Kelles-Krauzów, wywodząca swe korzenie z Inflant, przybyła prawdopodobnie około 1882 roku.
Jak przybyła do Radomia, to początkowo mieszkali na ulicy tej Szerokiej, a w późniejszym okresie przenosili się do innych miejsc i w końcu osiedlili się na ulicy Piłsudskiego. I to ciekawostka, bo mieszkali jak gdyby drzwi w drzwi z bratem, z którym się zresztą przyjaźnili.
Ojciec Kazimierza, Michał Kelles-Krauz, powstaniec styczniowy, pozbawiony rodzinnego majątku, był urzędnikiem, wpierw w Szczebrzeszynie, następnie w Końskich, aż w końcu trafił do Radomia, z którym zacna familia Kelles-Krauzów związana będzie przez ponad wiek.
Pierwszy w ogóle Kelles-Krauz radomianin był moim dziadem i on się znalazł w Radomiu po powstaniu styczniowym.
Dlatego, że zaangażował się w to powstanie i stracił w ogóle wszystko, co miał. A miał niemało, bo były dwa duże majątki na Litwie, Mićkuny, Medychany, które po tym powstaniu styczniowym zostały stracone. I on, jak gdyby uciekając przed represjami, zjawił się najpierw w Lublinie, a potem z kolei poprzez kilka miast w Polsce w Radomiu. I tutaj osiadł na stałe. Jeśli chodzi w ogóle o rodzinę, to Litwa nie była tak samo gniazdem rodzinnym. Rodzina pochodzi z Inflant, ma bardzo bogatą historię. Ja mam wszystkich antenatów do XIII wieku wykazanych.
Kazimierz rozpoczyna naukę w gimnazjum męskim. Tu zaczyna się jego niezwykła intelektualna przygoda z socjalizmem, z różnymi wizjami polskiej niepodległości, a także z filozofią.
Czy Kazimierz Kelles-Krauz może jeszcze dzisiaj kogoś zainteresować? Okazuje się, że może. Jednym z nich, o dziwo, jest Amerykanin Timothy Snyder, który w Oksfordzie obronił pracę doktorską na temat biografii intelektualnej i politycznej Kazimierza Kelles-Krauza. Recenzentami tej pracy byli dwaj znakomici uczeni, Leszek Kołakowski, filozof, i Norman Davies, historyk filozofii. Co więcej, w 2010 roku wydał książkę Nacjonalizm, Marksizm, Nowoczesna Europa Środkowa, która jest biografią polityczną Kazimierza Kelles-Krauza.
Ten amerykański naukowiec sporo miejsca poświęca w swojej pracy Radomiowi. W rozdziale Z Radomia do Paryża przypomina narastającą wraz z przełomem wieków gorącą atmosferę społeczną w tym gubernialnym mieście, gdzie polska młodzież spiskowała przeciwko rosyjskiemu zaborcy na potęgę. Wybuchały szkolne strajki, dochodziło do patriotycznych manifestacji, a także spektakularnych sprzeciwów względem brutalnej rusyfikacji. Coraz śmielej i głośniej upominano się o język polski w szkołach. Nastroje te dały później podwaliny pod wydarzenia, które zbiorczo określa się dziś rewolucją 1905 roku. Zanim jednak do niej doszło, młodzi ludzie musieli nauczyć się polskości, rozwijać swoją wiedzę i talenty, aby móc je wykorzystać, wpierw w walce o niepodległość, a potem przy budowie odrodzonej ojczyzny.
W Radomiu w ostatniej dekadzie XIX wieku istniało wiele tajnych kółek samokształceniowych. Do jednego z nich, noszącego nazwę Ariele, należał Kazimierz Kelles-Krauz, jeden z najlepszych uczniów radomskiego gimnazjum męskiego, prymus i, jak go określał dyrektor szkoły, Wasilij Grigoriewicz Smorodinow, wielki mistrz pięknego pisania. Ten wytrwały rusyfikator, nazywany przez młodzież małym Apuchtinem, nie miał chyba do końca świadomości, że jego podopieczni żyją już właściwie dwoma życiami. Timothy Snyder tak definiuje ten dualny stan. Kiedy Kazimierz i jego koledzy w niewygodnych mundurkach szkolnych maszerowali przez wybrukowany radomski plac i, mijając rzędy rosyjskich flag, wkraczali do neoklasycystycznego budynku szkoły, wchodzili do teatru. Przez cały dzień udawali, że są uczniami. Po szkole uczyli się od siebie w imponująco zorganizowany sposób. Dzięki tajnym kółkom edukacyjnym studiowali przedmioty, które pomijano w szkole, ćwicząc się w konspiracji, która była czymś niezbędnym dla wszelkich politycznych zamierzeń przed 1918 rokiem.
Więc związki jego z Radomiem są dosyć, powiedziałbym, no, mocne, bo to był taki najpiękniejszy okres, jak każdy z nas ma, prawda, chodzenia do szkoły i pierwszych przyjaźni, pierwszych miłości, pierwszych wrażeń, jakie młody człowiek może wtedy odbierać.
Wkrótce socjalizujący Kelles-Krauz po raz pierwszy na własnej skórze odczuje konsekwencje swej młodzieńczej działalności. Zatarg z dyrektorem gimnazjum, który spowodował relegowanie ucznia ze szkoły i przeniesienie się Kelles-Krauza do Kielc, związany był z wykryciem zorganizowanej akcji uczniów klasy ósmej, czyli maturalnej, w Radomiu. Na prośbę kolegów wziął w nim udział także siódmoklasista Kazimierz Kelles-Krauz. Akcja miała na celu nielegalne zdobycie tematów maturalnych do egzaminów z języka rosyjskiego. Skutkiem donosu afera została wykryta. A kiedy po wielu trudach i zabiegach udało się Kelles-Krauzowi zdać maturę w Kielcach i dostać na uniwersytet, Smorodinow, dowiedziawszy się o tym, zareagował natychmiast. Przesłał do Warszawy raport o swoim dawnym pupilu, co spowodowało natychmiastowe usunięcie studenta z uczelni. Młody socjalista wzmiankuje o Smorodinowie w dwóch listach do swojej narzeczonej i późniejszej żony Marii Goldsteinówny, określając go mianem podłego. Bogata korespondencja Kelles-Krauza, której dużą część stanowią miłosne listy do ukochanej, jest dziś pięknym świadectwem zanikającej współcześnie sztuki epistolarnej.
Moja jedyna Marysieńko, gdy tym imieniem cię nazywam, przychodzi mi na myśl król Jan III i jego margrabianka, którą tak kochał serdecznie, że nie widział nawet złości, z jaką mu życie zatruwała.
I tym szczęśliwszy się czuję, że moja Marysieńka to właśnie ty, nie kto inny, nie żadna margrabianka i nie taka kobieta, która by królową tylko dzięki temu była, że mąż jej jest królem. Moje dziewczę drogie, moja kobieto prawdziwa, jaką wymarzyłem sobie w owym sonecie, ileś ty mi szczęścia dała. Co mi szkodzi? Przepiszę ci z pamięci ten sonet, bo wiem, że uczucie dla ciebie już wtedy, gdym go pisał, kiełkowało w mej duszy. Im dalej byłem od Radomia, tym mnie bardziej tęsknota za tobą, dziecino, opanowała. Póki można było, wlepione miałem oczy w punkt między farnym i bernardyńskim kościołami, gdzie mi się zdawało, że wasz dom widzę. Okolica coraz milsza i więcej urozmaicona, pogoda bardzo ładna, ale pal je sześć. Wolałbym brzydką pogodę i mniej malownicze widoki. W Radomiu.
Aby kontynuować naukę, Kelles-Krauz zmuszony jest wyjechać do Paryża. Za granicą rozpoczyna błyskotliwą karierę naukową i polityczną, stając się głównym działaczem i teoretykiem Związku Zagranicznego Socjalistów Polskich, a następnie Polskiej Partii Socjalistycznej. Pisze manifesty i artykuły naukowe. Polemizuje z Różą Luksemburg, podkreślając w swoich pracach zarówno konieczność niepodległej Polski, jak i tolerancję wobec innych nacji.
Z Kazimierzem Kelles-Krauzem nieodłącznie związane jest tak zwane prawo retrospekcji przewrotowej. Jego sens polega na tym, że wszelkie ruchy reformatorskie w swoim działaniu odnoszą się do pewnych norm, które odwołują się do głębokiej przeszłości. Dobrym przykładem zastosowania prawa retrospekcji przewrotowej jest jego egzemplifikacja na przykładzie ruchu robotniczego, który w swojej walce, w swoim działaniu odwoływał się do komunizmu pierwotnego.
Ustrój nadchodzący zawsze pod pewnym względem podobny jest do porzuconego i że sympatie tych, co go pragną i przeczuwają, mają coś z przeszłości. Skoro jednak idzie o przekształcenie prawne całego społeczeństwa dla dobra normalnego funkcjonowania, pewna ogólna idea dobra społecznego, mogąca w zasadzie być wspólna, musi koniecznie tkwić w tym ruchu, pomimo jego klasowości, a raczej właśnie dlatego, że klasowość ta jest nowoczesna.
Najdoskonalszym zaś, a właściwie jedynym dotychczas środkiem jej stwierdzenia jest demokracja, która bez możności, przynajmniej teoretycznej, wspólnego kryterium między głosującymi pomyśleć się nie da.
To był taki niesłychanie intensywny spór z Różą Luksemburg, która co prawda tak samo była bardzo proletariacko nastawiona, w sensie, prawda, jego obrony proletariatu, ale uważała, że niepodległość Polski jest na dalekim planie i tym się nie należy zajmować. Natomiast Kazimierz we wszystkich swoich pracach, we wszystkich swoich kontaktach to niepodległość Polski akcentował. Bardzo mocno. Więc to jest wielka jego zasługa. No poza tym te jego prace olbrzymie, o olbrzymim zasięgu intelektualnym, takie, które tworzyły na nowo jak gdyby socjologię, nauki polityczne. To są w jakimś stopniu teraz może nawet i trochę nieaktualne.
Żydzi, osiadłszy w Polsce od tylu stuleci, wykonawszy w tym kraju tyle pracy rozmaitej, przecierpiawszy tyle cierpień, mając tu swoje groby i kolebki od szeregu pokoleń, są w niej tak dobrze u siebie, jak i Polacy. I mają prawo żądać od Polaków tych samych względów na swoje potrzeby i interesy, jakich Polacy mają prawo żądać od nich.
Kazimierz Kelles-Krauz przez cały okres swojej aktywności był partyjnym pisarzem propagującym marksizm. Pozostawał pod wpływem ortodoksji niemieckiej. W swoich polemikach występował przeciw rewizjonistom, przeciw nacjonalistom w PPS-ie. Bronił nurtu niepodległościowego w polskim ruchu socjalistycznym przeciw stanowisku Róży Luksemburg. Twierdził, że dla polskiego ruchu socjalistycznego wyzwolenie społeczne i wyzwolenie narodowe są jednym programem.
W Paryżu rozpoczął ożywioną bardzo działalność i początkowo na Sorbonie, bo jego zainteresowania były ogromne. To był człowiek ogromnej już <laughs> pomaturalnej wiedzy, w ogóle coś nieprawdopodobnego, jak on się rozwinął potem w Paryżu. I studiował tam początkowo na Sorbonie, po czym W Instytucie, tak to nazwijmy, Nauk Politycznych w Brukseli. Tam w końcu zrobił doktorat i bardzo intensywnie angażował się politycznie. Właśnie już wtedy poznał tego Piłsudskiego, Wojciechowskiego, Mościckiego, więc miał związki z socjalistami w Londynie i w Paryżu. Po tym okresie paryskim, to trwało jednak kilka lat, przeniósł się Kazimierz do Wiednia po to, żeby tam studiować na Uniwersytecie prawo i zdobyć ewentualną możliwość uzyskania obywatelstwa austriackiego, bo zamierzał zamieszkać w Krakowie. I bardzo było dobrze te studia prawnicze szły. Był już na progu ich ukończenia, kiedy się dowiedział o tym, że jest chory na gruźlicę.
W 1902 roku wygłasza cykl wykładów z filozofii marksistowskiej na Uniwersytecie Nowym w Brukseli, a rok później zostaje sekretarzem i wykładowcą wyższych kursów wakacyjnych w Zakopanem. Wykłada także w wiedeńskim oddziale Towarzystwa Uniwersytetu Ludowego imienia Adama Mickiewicza. Kelles-Krauz pracuje ponad siły, wciąż się uczy i publikuje ogromne ilości artykułów w wielu europejskich periodykach.
Gruźlica w tej rodzinie robiła straszliwe spustoszenia. Między innymi na gruźlicę umarł jego brat młodszy, Bogdan, siostra, o której się nie mówi, Zofia. Więc on zdawał sobie sprawę, że to jest już dla niego wyrok. I jak gdyby to było dopingiem do tego, że jeszcze bardziej intensywnie pracował, między innymi wykładał na tych kursach w Zakopanem, w Wiedniu. Na przykład to ciekawostka, spotykał się z Piłsudskim, grali tam w szachy takie, prawda, to jest taka osobliwość, którą się w rodzinie pamiętało. Piłsudski nazywał go arystokratą.
Osłabiony chorobą płuc i ciężką pracą, Kazimierz Kelles-Krauz umiera w 1905 roku. Odchodzi w pełnym rozkwicie swych intelektualnych możliwości. Pozostawia ukochaną żonę i kilkuletnią córkę Janinę.
Wiele lat później inny wybitny radomianin, również filozof, profesor Leszek Kołakowski, napisze o Kazimierzu Kelles-Krauzie. Marksistowski ortodoks na polską nutę.
Różne osobliwości myśli Kelles-Krauza spowodowały, że Leszek Kołakowski, inny bardzo znany radomianin, umieścił go w swojej historii marksizmu i poświęcił mu cały rozdział w swoich głównych nurtach marksizmu.
Mam dosyć bogaty zbiór rodzinny. Jak to wie pan bywa, jak się jest młodym człowiekiem, to się do tego zupełnie wagi nie przykłada. Stopniowo jak się człowiek starzeje, to zaczynają się, wie pan, te koneksje odzywać rodzinne. Ściśle co to chodzi, jeśli chodzi o Kazimierza, to akurat może mam ich najmniej. Poza tam kilkoma pracami, poza tymi pamiętnikami, poza listami, prawda, które były wydane. Natomiast sporo mam wiadomości i danych i pamiątek po Stanisławie Kelles-Krauzie. I to należałoby tą wspaniałą tak samo postać wzmiankować w naszej rozmowie. To był człowiek niezwykły też. Zresztą wychowany w cieniu jak gdyby Kazimierza, bo w Wiedniu studiował, prawda, i dopiero po śmierci Kazimierza przeniósł się na studia do Krakowa i skończył Uniwersytet Krakowski ze stopniem doktora medycyny. On się związał naprawdę mocno z Radomiem. Pamiętam, że wtedy, kiedy umierał, ja wtedy pracowałem za granicą, ale na te nieszczęśliwe, smutne godziny przyjechałem do niego. On mi powiedział, Misiu, bo tak mnie nazywali w rodzinie, nie zapominaj o Radomiu. I tak się złożyło, że ja do tego Radomia przyjechałem. I w nim tkwię.